Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj spróbujemy zainstalować Claude'a na naszym terminalu. Przez 5 dni możemy za darmo testować tą funkcję, także polecam, bo przez 5 dni możemy dużo bardzo fajnych skryptów sobie napisać. Funkcją Claude'a w terminalu jest to, że on może bezpośrednio wpływać na pliki na naszym komputerze. Także spróbujmy. No to zapytajmy Claude'a najlepiej, jak zainstalować go u siebie na systemie. No i zobaczymy, co nam podpowie. No i już mamy skrypcik. A tu będzie nas pytał o API. Zróbmy inaczej. Zróbmy inaczej. System Kali. Dobra. Zaufamy temu skryptowi. Otwieramy terminal i wklejamy. Dajemy tak. Co on tu nam w ogóle?
Dobra. Następnie będzie to. Jak to nam idzie? Na chwilkę to zajmie, ale z tym Claude'em w terminalu to jest zupełnie inna zabawa. Nie musimy wtedy przeklejać kodów tak jak teraz, tylko wystarczy mu napisać w terminalu, co ma zrobić, a on nam to zrobi. Przez pierwsze 5 dni mamy premium, także bardzo dużo możemy plików sobie zedytować, stworzyć. Ja wcześniej stworzyłem właśnie dla mojego PWN Gochi filtr złych plików handshake, jak i zautomatyzowałem pracę, gdzie krakuje jeden plik po drugim. Także polecam nam ten film. A tutaj chwilkę poczekamy. Zainstalowało nam się wcześniejsze pakiety. Teraz instalujemy bezpośrednio Claude'a. Instalacja globalna lub bez sudo. No to dajemy globalne. Wklejamy. Jest jakiś problem. Spróbujemy ten drugi. No to wklejamy mu problem.
I spróbujemy z tym. Jakiś problem z uprawnieniem. Spróbujemy z sudo. Na razie idzie dobrze. Czyli co? Czyli się zainstalowało, czy coś jeszcze potrzebuje? Świetnie, instalacja przeszła. Ok, sprawdzamy wersję Claude'a. Wersję tego. No i go włączamy. Bez version. Claude. No i elegancko wybieramy sobie typ Dark Mode. Tutaj dajemy jedynkę. Będziemy musieli potwierdzić. Autoryzujemy i możemy wyłączyć już przeglądarkę. Claude się pyta, czy stworzyć folder. No to stwórz sobie. No i w tym okienku wpisujemy, co nam do głowy przyjdzie. Na przykład Stwórz mi skrypt nmap, który będzie skanował wybrany host po cichu i po cichu przez jakieś no może przez Tora i żeby zapisywał wynik w formacie TXT. Nazwę nadajemy na bieżąco. No i zobaczymy, co wymyśli. Jak widać, żre tych tokenów dużo. Jakbyśmy wcześniej dali dwójkę, czyli płać tyle, za ile korzystasz, no to 5 dolarów szybko znika. I się pyta, czy chce, żeby stworzyć nam Nmap Tor Scanner. Dajemy yes. Aha, czyli tutaj no, musimy nadać uprawnienia, no to oczywiście uprawnienia do wykonywania skryptu.
I już nam stworzył. No to możemy przetestować, co on tu nam zrobił. Nmap scanner. No to chyba to. Dobra. Otwieramy terminal. Aha, Nmap scanner i na przykład jakiś target. No to niechlubne ostatnie pokolenie.org. Coś tutaj nie działa. Aha, wymagania. Wymagania Tor. No to zobaczymy, czy mamy zainstalowanego Tora. Sudo apt install tor. Mamy Tora, następnie nmapa to mamy i proxy chain ng. No to niby wszystko jest. To wkleimy mu, co tu jest nie tak. Inne nazwy.
Aha, czyli zapomnieliśmy o plików, gdzie będzie zapisywał nasze wyniki. No i widzę, że elegancko. Mac spoofing jest. Bardzo fajnie. To nam maskuje nasz MAC adres. I tu możemy zobaczyć, no dużo mają otwieranych, dużo pozamykanych portów, ale mamy to wszystko zapisane w naszym pliku. Data, skaner, adres i tu są porty. Czyli tak, 21 otwarta na FTP, na SSH otwarta, także tutaj możemy zaatakować. Oczywiście trzeba będzie znać hasło. 80 no to zawsze jest otwarta. Na MySQL, no i na VNC. Trochę tych portów jest. No, jak widać, wszystko działa. To był odcinek z zainstalowaniem sobie Claude'a na swoim terminalu. Jak widać, jest bardzo użyteczny. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji, bo dopiero zaczynam, to mi bardzo pomoże rozwinąć kanał. Także trzymajcie się cieplutko i nie róbcie głupot. Pozdrawiam.